Dziś pokażę Ci trochę inne użycie polecenia znajdź i zamień. Będę chciała każdą komórkę tak sformatowaną z zerem zamienić na po prostu taką komórkę. Ale problem polega na tym, że mam to do zrobienia w wielu arkuszach. Więc staję sobie w pierwszym wybranym arkuszu, otwieram kontrol H oraz pamiętasz, otwieramy sobie tutaj opcję. No i teraz powiemy mu tak, znajdź zero. Brak ustawionego formatu i teraz powiem mu, żeby wybrał tylko takie, wybierz format z komórki, czyli pobieram sobie format, widzisz, jest taka mm, pipetka, e, wybieram sobie format z komórki. Zamień na zero i brak ustawionego formatu, znowu powiem mu, żeby pobrał sobie format z komórki, bo będę chciała, żeby ona wyglądała tak. W ten sposób mogę mu już powiedzieć, żeby zamienił wszystko, ale jeszcze wewnątrz i zobacz, tu mamy do wyboru arkusz i wtedy zmieni nam to tylko i wyłącznie w zadaniu pierwszym, a jeżeli wybiorę sobie skoroszyt, dokona tej zmiany również w zadaniu drugim i trzecim. Teraz wybiorę sobie zamień wszystko, bo zamień, zamieniałoby pojedyncze komórki, a zamień wszystko zrobi to na raz. Zamień wszystko i popatrz, dokonał nam trzynastu zmian. OK. I teraz zwróć uwagę, w zadaniu pierwszym zamienione, w zadaniu drugim zamienione, w zadaniu trzecim zamienione. W ten sposób można wykonać pracę jedną dla wielu y, obszarów naraz. Excel i zrobione.